Dzień dobry, witamy Państwa. Anna Paciorek,
Anna Paciorek i Alfred Kampa.
Alfred Kampa. Połączyła nas, że tak powiem, miłość to nie, <laughs> jak nazwać, ulubienie Stachury i zorganizowaliśmy spotkanie na dwunastego kwietnia, które odbędzie się w klubie U Piasta, Benedyktyńska szesnaście, na które serdecznie już zapraszamy.
Zapraszamy.
I będzie bogaty program. My we dwójkę będziemy grać w spektaklu pod tytułem Pokocham ją siłą woli i Barbara Rejek Pogodzić się ze światem. Oprócz tego słowo wstępne wygłosi Krzysztof Wiśniewski z portalu Stachuriada, który dojedzie do nas z Warszawy. W części muzycznej wystąpią Beata Sielicka, Jacek Sokołowski, Grzegorz Zimalka i zespół Projekt Fraktala i przyjaciele w składzie Stanisław Cak, Krzysztof Michał Pietrzak, Jarosław Talarski. Okazją do z tego, zorganizowania tego spotkania jest czterdziesta rocznica od śmierci Edwarda Stachury. I przynajmniej dla, na mnie twórczość Edwarda Stachury w latach, w początkowym okresie lat osiemdziesiątych miała duży wpływ. No może nawet jeden z największych wpływów y, y, literackich. Y, Zachwycił mnie czymś takim, czego nie spotkałam w literaturze do tego momentu, kiedy właśnie zetknęłam się ze Stachurą, z tą jego Biblią, tak zwaną, tym pięcioksięgiem, że tak dużo rzeczy oczywistych, które, których ja nie zauważałam, on o nich opowiada i opowiada w sposób taki, że człowiek to chłonął. Bardzo, bardzo ciekawie.
Pisał też w dość specyficznym stylu.
Stachuriański, tak to teraz się nazywa.
Tak. Ten styl literacki charakterystyczny był chyba wtedy, w tamtym okresie, ale był unikalny, unikalny właśnie.
Powta- I on specyficzny. Te jego powtórki, powtarzane słowa, które nabierały emocji, esencji, to się robiło takie mocne, a i liryczne
Tak, tak, liryczne bardzo, bo właśnie mamy to w tym spektaklu, który będziemy grali, Pokocham ją siłą woli.
w tym spektaklu.
Jest to spektakl, który mówi o kobiecie, o relacji kobiety i mężczyzny, W bardzo ciekawy sposób ujęty. Zaraz na początku autor mówi nam, że patrzymy na to wszystko jak gdyby z daleka, na świat, na rzeczywistość i taka jest jego literatura.
Obserwator
Obserwator, prawda, jak gdyby patrzy na ten świat, tak jak na wstępie y, tego spektaklu jest przez lornetkę, prawda, jak na y, oddalonych na mostku, na rei stojącego jeszcze statku.
na ludzi.
Ta relacja między kobietą a mężczyzną w tym spektaklu jest bardzo ciekawa, intymna i jest tam bardzo ciekawe spojrzenie, yy, rzekłbym nawet dość mocno anachroniczne, jeżeli by porównywać z dzisiejszym czasem, prawda, jak stosunek między kobietą a mężczyzną.
To mężczyzna. Idealny, tak.
Szczególnie jest tam ukryty w tym spektaklu taki zakamuflowany erotyzm mocny i dający słuchającemu uważnie tekstu, i chcemy to właśnie pokazać w tym spektaklu. Dla słuchającego uważnie ten erotyzm, który tam tkwi, bo to jest relacja pomiędzy kobietą i mężczyzną, yy, będziemy starali się go ukazać.
Tak. Mam nadzieję, że nam to dobrze wyjdzie, bo ja przynajmniej moja, moja taka styczność takiej no troszkę spektaklu to od lat szkolnych po raz pierwszy.
Tak. No, ale doskonale sobie radzisz.
Mnie, zacie- mnie zaciekawił to w ogóle twórczość Stachury cała, ale w tym akurat opowiadaniu to ciekawe spojrzenie mężczyzny na kobiety i na relacje między kobietami.
<laughs>
I pięknie to uchwycił.
Tak, ile, ale jest również tam pokazane spojrzenie kobiety właśnie takie, o którym wcześniej wspomniałem, że anachroniczne.
Tak.
Ta kobieta mówi na przykład, że dla niej taniec z mężczyzną jest tak, taki sam jak, tak samo intymny jak położenie się z mężczyzną do łóżka.
Zderzenie dwóch kobiet intymny do łóżka. Nieomal.
Niezwykłe, nieomal, nie? No niezwykłe takie ujęcie Stachury.
Ale coś, ale coś na rzeczy jest. Taniec jest jednak y, seksualny.
I w, tak,
Jest tło. Nie musi być, ale często bywa. O, tak to można powiedzieć.
w tańcu, w tańcu można zawrzeć bardzo dużo erotyzmu, szczególnie, szczególnie w takim tańcu na przykład jak argentyńskie tango.
Przekazać coś wzajemnie. Tango to najbardziej. No, samby to wszystkie latynoskie tańce są takie bardzo.
No to są już gorące, bardzo takie pełne ruchu, prawda, tańce. Ale argentyńskie tango jest właśnie takie bliskie I taki relacja, tak, re, tak, relacja pomiędzy kobietą i mężczyzną w tym tańcu oddaje takie emocje, które napotykamy również w życiu.
Taka i walka, i przyciąganie. Walka płci i przyciąganie. No tak, bo, bo jest rodzaj walki, prawda? Walki i przyciągania tych dwóch płci i nic się nie zmienia. I to się chyba nie zmieni. To jest dla natura.
Tak nas stworzyła Aniu natura.
No właśnie.
To co, zagramy scenę?
Proszę bardzo. A później jeszcze końcową scenę, w której ja będę
Zagramy końcową scenę. Zagramy końcową scenę z tego spektaklu.
tylko teraz.
Czyli potrzebujemy chwili przerwy. Uniosłem się z fotela. Zacząłem wolno iść ku niej, patrzony w jej oczy, a ona w moje. W miarę jak się zbliżałem, lekko podnosiła głowę, jak gdyby chciała spojrzeniem odgarnąć powietrze na boki, żeby mi było łatwiej iść, lżej. Doszedłem i stanąłem. Powoli zgania- zginałem kolana i uklękłem przy jej stopach. Jej głowa, w miarę gdy się schylałem, zaczęła powoli opadać w dół. Zobaczyłem, nie oderwawszy oczu od jej oczu, zobaczyłem kącikami oczu, jak jej ręce yy, zaczęły też się unosić, wolno zwieszone wzdłuż krzesła, aby ująć moją głowę. Tak, na pewno, aby ująć moją głowę. I wtedy gdzieś, wtedy gdzieś, jakiś może ułamek sekundy potem, a może nawet ułamek sekundy po tym ułamku sekundy, ale przed tym następnym, kiedy już mieliśmy się dotknąć, rozległ się nagły trzask!
Zapraszamy Państwa na dwunastego kwietnia na godzinę osiemnastą do klubu mm, U Piasta przy ulicy Benedyktyńskiej piętnaście. Organizatorzy to jest Fundacja y, Dom Polonijny, ja, Anna Paciorek i Barbara Rejek oraz współautor spektaklu, wykonawca <laughs> spektaklu Pokocham ją siłą woli.
Wykonawca.
Zapraszamy serdecznie. Będzie duża część muzyczna i dwa mini spektakle. Ze Stachurą, z tekstem Stachury właśnie. Za, serdecznie zapraszamy, zapowiada się ciekawie.
Cały wieczór z, ze Stachurą w tle.
Ze Stachurą. Tak.
Jeszcze raz zapraszam.
Zapraszamy Alfred Kampa
I Anna Paciorek.
Dziękujemy.
Dziękujemy.